Nie, to jest jakaś część biżuterii. Widzisz, to tu się przewlekało, nie?
Przeproś, kara będzie mniejsza.
Ale w jaki sposób? O ty grubasie.
Czasy Otto von Bismarcka jeszcze, żelazny kanclerz.
Monety tu są.
Tak.
Nie kierowcę, bo się rozbijemy.
Siemano, tutaj Ludwik z kanału Wykop Vlog. Zostaliśmy poproszeni o oczyszczenie strychu banku w starej kamienicy w Bielsku. Jest siedziba banku. Okazało się, że w jednym z pomieszczeń było jakiś bunkier atomowy, czy Bóg wie co, nie wiem, czy na wypadek ataku chemicznego. I mieli tam składowisko różnych rozmaitości, typu ponad 100 takich masek cywilnych. Pełno tego tutaj jest, wszystko oczywiście dostaliśmy, no bo mieliśmy to wywalić, nie? Pełno masek, jakieś apteczki, cudawianki, tam taki pan na ścianie wisiał, żeby nie zapominać, za kogo się ginie podczas ataku. No, pochłaniaczy do masek pełno, pakiety przeciwchemiczne takie, tam są takie dwie ampułki w środku i to nie wiem, się smaruje chyba uda albo coś, jak cię poparzy jakiś atak chemiczny, albo po łokciach, o, maski takie wojskowe.
Po łokciach.
Wspaniałe. Słychać mnie? <laughs> No to takie rzeczy, co tu jeszcze rzeczy. To jest fajne. To jest... Tak się nie da. <laughs> To jest projektor filmowy. Też tam był. Także nasza kolekcja starych gratów się wzbogaciła bardzo pokaźnie. I może z tytułu tego, że tyle tego mamy, sprzedać wszystkiego nie wypada, to może zrobimy jakiś konkurs pierwszy na kanale do wygrania, powiedzmy, cały taki zestawik tej lepszej maski z pochłaniaczem wojskowej chyba. Nie, dorzucimy jeszcze do tego apteczkę. Jedna jest, ale czego się nie robi dla subskrybentów. <laughs> Co jeszcze do tego? O, ten pakiecik przeciwchemiczny dorzucimy. Takie coś oś. I może jeszcze zapasowy pochłaniacz. Oczywiście jak ktoś się szykuje na jakąś straszną wojnę nuklearną, to będzie już przygotowany. A zasady konkursu na koniec odcinka.
Dzień dobry, to znowu Ludwik z kanału Wykop Vlog. Jesteśmy na Straconce, dawno nas tu nie było, ale wracamy z informacjami, że szlak królewski aż tutaj doszedł i postaramy się dzisiaj iść tylko tym szlakiem, przede wszystkim znaleźć go, bo ponoć ta droga asfaltowa, która tutaj idzie, to była część tego szlaku, a my lecimy tam, gdzie skręcał w góry, szedł na Suchą Beskidzką aż do Krakowa.
Do zobaczenia, trzymaj się.
Postaramy się odnaleźć wszystkie skarby, które się w nim mieszczą. Rozumicie?
8,6 pokazuję. Puszka.
Puszeczka.
Kurwa, ty patrz na jakiej głębokości.
To jest świeża droga, świeżo nasypana.
Bomba? Kopać? Daj. Ła, jaka doniczka. Maciek!
Patrz, jaką fantastyczną doniczkę wynaleźliśmy.
Znaleziona została piękna doniczka jakaś.
Nie, to nie jest doniczka, to jest jakiś ten pojemniczek. No co ty pierdolisz?
Monety tu są.
Tak.
<laughs> Szybko!
Szok. Chodź tu, obadaj to.
Zanim otworzymy.
Znaczy już otwarliśmy, nie? Ale są PRL chyba. Tak mi się wydaje.
What you got?
Patrz.
Wow.
Teraz to zwariowałem.
No nie żart.
Dobra, rozpakowywuj prezenty.
Czekaj, bo coś tu widzę się świeci. Tak jakbym chciał, żeby się świeciło.
Co to jest?
Jakieś też dewocjonalie?
Nie, to jest jakiś kamień.
Bursztyn?
Szkiełko jakieś.
Nie, to jest jakaś część biżuterii. Widzisz, coś tu się przewlekało, nie? Dajcie jakąś szmatkę, daj jakąś szmatkę.
Patrz, ile tu tego jest.
Daj jakąś
Jakie to
Ja
szmatkę.
ciężkie jest. Wodko.
Ale w jakim stanie ładnym.
No dobra, może coś tam jeszcze innego będzie proszę PRL, nie?
Marceli Nowotko. Znowu Nowotko.
O. Ja ci kręcę.
No to mamy skarb. <laughs> Chyba nie jakiś cenny,
Ktoś się tu zakopał.
ale ciekawy.
Puszkę z tym. Z monetami.
Takie monetki. PRL. Z panem Nowotkiem.
Ktoś miał słabość chyba do Marcelego.
To jest złotóweczka. Szatni.
86 rok.
Masz, czyść. Połóż. Jaki fajny zbitek.
Ty faktycznie tych nowotków tutaj jest tyle, że rany boskie. Tu patrz, jak to świeci ładnie.
No.
Kamienie do uszu starej baby. Kurde, szkoda, że to nie jest druga Rzeczpospolita.
Nie, srebrne te piłsudskie same.
Yeah.
<laughs>
42 rok.
Jest drugi to.
Jak 42?
Oj,
No popatrz się.
Niemożliwe.
jak oni?
No to rok śmierci, kurwa, nowotka, nie?
No.
<laughs>
Tu jest jakieś coś, nie wiem co to.
78 stabilne.
Ile?
Ile?
78 stabilne.
Miedź. Miedzionikiel. Jaka tu jest, patrz jaka tu jest ruda jeszcze monet, patrz. Ty, dobra, już mi się odechciało czyścić tego.
<laughs> O, patrz, następny kamień.
Tracę
<laughs>
nadzieję, że może tu być coś ciekawego.
Ktoś miał może trzy uszy.
Patrz.
Tych medalików?
No.
A coś na nich widać w ogóle? Czy to jest takie?
Nie, nie, nic właśnie.
Jakby przypalone, nie?
No. To nie wszystkie znowu. Kurde, no strasznie dużo ich tu jest, prawdę mówiąc.
Chyba PRL-owska biżuteria.
No to jest dycha zwykła.
Kurde, tu jest kolejne takie.
<laughs> Zaczęliśmy od monet dzisiaj, nie? <laughs> Fajnie. Fajna rzecz, ale no.
Niedosyt pozostaje.
<laughs> Jakby to nie był PRL, to by było fajnie. <laughs> I to. Ciekawe, co to jest. Fajne. To jakby to były srebrniki. Na przykład. Faktycznie z arabusem jakimś. Popatrz. Patrz, co się tu dzieje. To jest za ziemia. Może ludzie cieszcie się, że macie piasek u siebie, bo to jest paranoja jakaś.
O Jezu. Medaliony.
Ale mi to jest niepotrzebne, no ja fajnie, że to jest. Bardzo fajnie wziąłem, natomiast dziękuję, że mi to mówisz, ale mi to jest niepotrzebne.
Nie wiem, co tu z tyłu jest, ale coś tam jest. Tu jest jakiś Jesus. Jesus Maria. Jak jesteś dzielny?
O, jaki zieleniec.
Monetson. Ale nic na nim nie widać. Completely nothing.
Absolutnie!
Pokazywałem wcześniej. Jest. Piękny ciopisk.
Łuska.
Nie nudź się. To nie jest nudne, to jest wspaniałe.
Jest.
Pasja i hobby, pasja i hobby, i pasja.
Mnóstwo pasji, mnóstwo hobby.
I mnóstwo hobba. Cześć. Znalazłem dwa halerze. Dun, dun, dun. <laughs> Wyciągaj.
Co?
Moneta.
Jakaś srebrna.
Perka.
To jest pierścień. To jest pierścionek dla komunie.
Dla komunie.
Dla mini Megatrona.
<laughs> Dla tych takich małych takich, co śmigały tam takie.
<laughs>
O jest.
Taki korzonek dla takiego dużego chłopca.
No.
Ciepło. Gorąco parzy? Parzy?
No.
Na tego lepiej. Kurwa, miałem takie liście pod dupą. Fajne cieplusio było.
To jest centralnie pod korzeniem. Moneta.
To jeszcze więcej jest ich. No widzisz?
O, jaka piękna, ty.
Boże, ale fantastycznie jest w tym słońcu.
No. Mhm. Ha!
Co jest?
Fenolki wychodzą jeden za drugim.
Pierdzielisz.
4, nie?
4 już? Mafy ma znowu kole.
O kurczę. Czypa jeszcze.
50. No, znowu ten sam.
Bo...
Deutsches Reich.
A się tu musiał Niemiec wypierdziukać.
No. Żebyś diabeł nie zwalił.
Stój, czekaj. Pod ręką.
No i to.
Pa. Czy nas zaskoczy? Nie. Cesarstwo niemieckie po raz wtóry.
Pokazuję na 10 15.
Dwa piękne feningi. O.
Jest, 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 jest.
Czasy Otto von Bismarcka jeszcze. Żelazny kanclerz.
Takie chyba srebrne coś. Marka, nie?
Jedna druga marki. Pa.
Pół marki, super.
Wow.
No, to się zaczyna.
Mhm. Odwróć. To już jest coś pięknego.
Jeszcze.
Nie, Ludwik, ale u dołu, niżej, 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 tam ogólnie kop.
Stąd po horyzont.
No to jeszcze to będzie jakieś srebro, tak mi się wydaje.
Przecież może sobie cupnął, nie?
No. Jakaś sakiewka mu wyleciała czy coś. Nasza kolekcja dalej się powiększa.
No i mam ja sobie tu zapalę ten piecyk.
Kolejny jeden fenol niemiecki. Proszę, rewers. Po przeczyszczeniu wiadomo, że będzie to lepiej wyglądać, ale mimo wszystko jakoś jak najbardziej na
Chcesz rękawiczki?
Trzymaj.
tak. I kolejny jeden fenolik do kolekcji niemiecki.
5,
Zobaczymy, czy to się dzisiaj skończy.
5. Co? Ale to nie będzie srebro. Nie no, jak srebro wygląda.
Miejmy nadzieję, że będzie trwał jak
5 feningów?
Patrz, srebro, no.
najdłużej.
Ale 5 feningów?
Nie będziemy mieli surowców, może wiesz o co chodzi.
Patrz, no to jest srebro, no.
To wygląda jak srebro, moim zdaniem.
Kolejne 5 fenigów.
Następny, czekaj, od razu dwa.
Podejrzewamy, że srebrne jeszcze pewności nie mamy. W każdym razie z końca I wojny światowej. A i rewers. Zobaczymy, czy to srebro prawdziwe.
No i ten jest...
I jakby było nudno, kolejny jeden fenolek niemiecki. Również z czasów Cesarstwa Niemieckiego. Jeszcze daty nie czytałem, więc nie wiadomo, czy to okres I wojny światowej, czy jeszcze okres przedwojenny. A stan satysfakcjonujący. 3, 4, 6, 8, 10, 12, 16 już. Jest niesamowite.
Następny, nie?
Kolejny jeden fenol niemiecki. Data jeszcze nie odczytana, ale tak czy siak cieszy.
No. Tu jest, czekaj, widzę.
O, widzę, już kolejny dochodzi do kolekcji. Nie daje rady nadążać. Poszaleję.
Co to tym razem?
Gdzie?
Nie wiem, jeszcze patrzyłem.
Szukaj sreber. <laughs>
Bo bije czasem na 9,2.
Kolejny raz zwiększamy nasze nominały.
Czekaj, czekaj Ludwik.
Oraz rewers.
Masz te korzenie.
Na razie jakoś słabo, bo jeszcze po wstępnym dopiero przeczyszczeniu. Ale kolekcja, jak widzicie, powiększa się w tempie geometrycznym. No i wracamy do źródeł, czyli po raz kolejny jeden fening, również niemiecki. Zaraz zabraknie nam miejsca na ziemi, żeby je wszystkie gdzieś tutaj osadzić. I rewers.
Nie ma.
Tu jest jedno.
Nie, tu czubkiem sprawdzasz teraz.
Stop. Już? Nie ma zaskoczenia. Jeden fening w gorszym stanie niż pozostałe, wcześniej wydobyte.
Nie wiem, Ludwik, nie mogę znaleźć.
Aż
Nie, minimum jeszcze są ze dwie.
i tak nadal cieszą.
My nie możemy przejść obojętnie obok beka, Maciusiu.
Nie, nie żartuj, że kilka.
Jeden.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Drugi.
<laughs> Ja ci kręcę.
No to dwa chyba wyszły.
Tym razem 10 feningów. Dla kolejnego urozmaicenia z 1897 roku.
Coraz głębiej są.
Tego korzenia trzeba by było jakoś usunąć, bo on przeszkadza strasznie.
Czyli jeszcze końcóweczka XIX wieku. Złote czasy wilhelmińskie w Niemczech.
Teraz pokazuję na 20. Masz mi tego pinpointera jakiegoś?
Kolejny jeden feninczek z 1894 roku. Również oczywiście niemiecki.
O!
Zachowany w bardzo dobrym stanie oraz rewers. Również zachowany w stanie satysfakcjonującym.
Jest. Gdzieś tutaj.
Co?
No wreszcie, kurczę, będzie jakiś materiał, bo będzie kopanie, kopanie, kopanie.
Finito?
I na koniec jeden fening, chyba w najgorszym stanie z dotychczasowych wydobytych z 1890 roku. Taka nasza wisienka na torcie, można by rzec, podsumowująca naszą dziurę.
Dało.
Jedno srebro pewne, a drugie prawdopodobne.
Jakby <clears throat> podsumowując, to można tylko powiedzieć, patrząc na ilość tych monet, że Niemiec płakał, jak zgubił.
<laughs> Na pewno.
Wywraca się w grobie teraz.
Podsumowanie dzisiejszego super dnia. A więc tak, zaczynamy od medalika z jakimś Panem Jezusem. PRL-ki, współczesne monetki, tu jakiś no name, guziczek, ładne dwa halerki, gołąbki i jakieś taka obrączusia malusia.
I pierwszy, znaczy w sumie drugi depozyt, bo później znaleziony, ale lepszy, ładniejszy, czyli mnóstwo marek z Cesarstwa Niemieckiego, feningów, przepraszam, i w tym jedna marka srebrna. I to nie wiem też, czy to jest srebrne, czy nie. Stan jest bardzo ładny tego, ale wątpię, żeby feningi były srebrne. No, jak ktoś wie, z czego to jest, to oczywiście dać znać. I taki depozyt, który nie wiem, <laughs> ja co o nim myśleć, bo to jest naprawdę coś dziwnego, chyba że ktoś sobie jaja zrobił z nas. Ale <laughs> puszka pełna perelowskich monet, nowotków i tam kilka sztuk innych i jakieś takie kamyczki, ja nie wiem, czy to plastik jest, czy co, no wykrywacz na to nie reaguje. Tyle na dzisiaj, super było, udało się coś znaleźć, jest dobrze. A więc wracając do zasad konkursu, który ogłosiliśmy na wstępie. Konkurs będzie polegał na tym, że trzeba wymienić różne elementy robota oraz asortymenty, które robot posiadał i które my znaleźliśmy podczas naszych poszukiwań od początku istnienia naszego kanału. I proszę pisać w komentarzach, ile tych części było i jakie. Można nawet w którym odcinku. Wszyscy subskrybenci, którzy wezmą udział w konkursie, zostaną na koniec przelosowane i wybierzemy jednego, który wygra nagrody wcześniej pokazane. Zachęcamy także do lajkowania, subowania, dawania dzwoneczków, jeśli się film podobał. Trzymajcie się, powodzenia. Hej!
Przeproś, kara będzie mniejsza.
Ale w jaki sposób? O ty grubasie.
Nie kierowcę, bo się rozbijemy.
Czasem jestem dziwna, jak to ciasto.
No, chodź, mamy.
No, wygląda jak kremowa.
<laughs> Papieska.
<laughs>
No, ja pamiętam, jak my chodzili tam na straconkę i my...
Siemano, tutaj Ludwik z kanału Wykop Vlog. <laughs> Kurwa jest.
Wykop ćmok.
Siemano, tutaj Ludwik z kanału Wykop Vlog. <laughs> To na końcu pokażę ciebie. <laughs> Ale nie rób tego wcześniej.